Nowe Stany Zjednoczone Ameryki, N U S A, to jedno z państw w świecie cyberpunka stworzony przez Mike'a Pondsmitha. Mimo że było jednym ze światowych mocarstw, od czasu kryzysu z lat dziewięćdziesiątych przestało pełnić wiodącą rolę w geopolityce. Grupa dziesięciu procent najbogatszych kontrolowała dziewięćdziesiąt procent środków. Ponad połowa populacji żyła w biedzie, a wielu ludzi było wędrownymi nomadami. Stany Zjednoczone na skutek bankructwa zwróciły się o pomoc do korporacji. Najważniejszą był powiązany z rządem Militech, firma zbrojeniowa. Lecz by poznać przyczyny takiego stanu rzeczy, musimy zacząć całą historię od początku. Władzę nad Stanami Zjednoczonymi w drugiej połowie dwudziestego wieku przejęła tak zwana Banda Czworga, czyli lobby składające się z przedstawicieli najważniejszych agencji rządowych C I A, F B I, N S A i D E A. Posiadała ona nieograniczone wpływy i działała niezależnie od rządów w Waszyngtonie. I choć politykom wydawało się, że są niezależni, rola prezydenta i kongresu była jedynie fasadowa. Decydujący głos w każdej kwestii miały agencje. Wszystko zaczęło się wraz z końcem zimnej wojny. Rywalizacja ze Związkiem Radzieckim pochłonęła gigantyczne środki, lecz zwycięstwo nie oznaczało końca wyzwań. Stany Zjednoczone borykały się z problemami wewnętrznymi, rozpadem norm społecznych, napędzanym przez grupy interesu oraz media, forsujących chory konsumpcjonizm oraz stawianie własnych potrzeb ponad wszystko inne. Miało to głęboko idące konsekwencje w postaci rozpadu komórek społecznych, rosnących nierówności i wzrostu władzy korporacji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Stany Zjednoczone pod pretekstem walki z komunizmem i narkotykami interweniowały w Ameryce Środkowej, natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym najechały Irak, by obalić rządy Saddama Husajna. Były to wojny zastępcze mające na celu odwrócenie uwagi społeczeństwa od wewnętrznych problemów. Rewolucja techniczna, powstanie cyberwszczepów doprowadziły do podziału społeczeństwa na dwie grupy: bogatych korpów korzystających z dobrodziejstw najnowszych technologii i niewykwalifikowanych pracowników fizycznych. Pierwsza wojna środkowoamerykańska zakończyła się długotrwałą destabilizacją Ameryki Środkowej i Południowej. Konflikt, mimo że nierozstrzygnięty, przyniósł Stanom Zjednoczonym ogromne straty. Jedną z konsekwencji była detonacja ładunku nuklearnego w Nowym Jorku przez kolumbijskich baronów narkotykowych. Wojna przyczyniła się do osłabienia pozycji bandy czworga. Gdy państwa europejskie skonsolidowały się pod postacią Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej, powołały do życia eurodolara i rozpoczęły normalizację stosunków ze Związkiem Radzieckim, Banda Czworga poczuła zagrożenie dla pozycji Stanów Zjednoczonych jako światowego hegemona. Wybuchła cicha wojna, rozwiązano NATO.
Gabinet Cieni manipulował światowymi giełdami, by osłabić wpływy E W G i utrzymać pozycję Stanów Zjednoczonych. Gdy władze europejskie dowiedziały się o tym, postanowiły, że po prostu ujawnią światu prawdę, przepuszczając te informacje do mediów. Światowe rynki zareagowały natychmiastowo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym doszło do krachu, który strzaskał amerykańską gospodarkę. Gwoździem do trumny Stanów Zjednoczonych było to, że każdy rozwinięty kraj nałożył na nie embargo. Obligacje skarbowe schodziły tak szybko, że rząd nie nadążał z drukowaniem pieniędzy, by je wykupić, co napędzało inflację. Rosnąca liczba bezdomnych, bezrobotnych i ubogich doprowadziła do narastania przemocy i niezadowolenia społecznego. Tak też powstali nomadzi, grupy przemierzające opustoszały kraj w poszukiwaniu godnych warunków do życia, opierające się na wartościach takich jak więzi rodzinne czy wolność. Ich styl życia stał w opozycji do mieszkańców miast opanowanych przez korporacje oraz przestępczość. Narastający chaos doprowadził do powstania Night City, miasta, które według założeń miało być pozbawione problemów targających zepsutą Ameryką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku doszło do zamachu, w którym zginął prezydent James Richard Allen, który był jedynie figurantem. W rzeczywistości krajem rządził powiązany z bandą czworga wiceprezydent. W ciągu dwóch lat amerykańska gospodarka i społeczeństwo upadły. Obywatele mieli dość nieudolności władz i wzięli sprawy w swoje ręce. Zlinczowali tysiące urzędników państwowych. By zapanować nad chaosem, banda czworga wysłała na ulicę żołnierzy. Wprowadzono stan wojenny. Wszelkie przejawy nieposłuszeństwa były brutalnie tłumione. Na ulicach obok żołnierzy pojawiły się także nieumundurowane oddziały złożone z agentów federalnych i najemników. Obecność tych jednostek utwierdziła obywateli w przeświadczeniu, że nie mają do czynienia z przedstawicielami władz, a siepaczami na usługach megakorporacji. W miarę jak banda czworga działała coraz brutalniej, pokojowe protesty z hasłami domagającymi się jedzenia oraz domów przerodziły się w czynny opór. Posłuszeństwo rządowi federalnemu wypowiadały nie tylko grupy niezadowolonych obywateli, ale i jednostki administracyjne, hrabstwa. Konflikt eskalował, a Stany zaczęły na poważnie myśleć o opuszczeniu Unii. Ostatecznie doszło do sytuacji, w której cała Ameryka przestała płacić podatki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jednostki paramilitarne bandy czworga próbowały siłą przejąć kontrolę nad San Francisco, co doprowadziło do starć z mieszkańcami miasta. Gubernator Kalifornii wezwał na pomoc Gwardię Narodową, która stanęła po stronie obywateli i Rady Miasta. Najemników udało się przepędzić, lecz ci podjęli próbę zajęcia Sacramento, stolicy stanu. W odpowiedzi Kalifornia zdecydowała się na odrzucenie zwierzchnictwa Waszyngtonu i ogłosiła się wolnym stanem. Kolejne poszły jej śladem.
Tak też od Stanów Zjednoczonych odłączyły się Arizona, Colorado, Oregon, Waszyngton, Idaho, Montana, Nevada, Nowy Meksyk, Teksas, Oregon, Alaska, Wyoming, Dakota Północna i Południowa oraz Utah. Amerykanie mieliby do czynienia z drugą wojną domową, lecz siły zbrojne Stanów Zjednoczonych odmówiły udziału w konflikcie zjednoczeniowym. Generałowie żałowali swej roli we wspieraniu rządu, który demokratyczny był już tylko na papierze. To uniemożliwiło bandzie czworga utrzymanie jedności państwa. Poza secesjonistami problemem byli neoluddyści, czyli ruch sprzeciwiający się postępowi technologicznemu. Przeprowadzili oni szereg zamachów na strategiczne obiekty w całym kraju. Wyrazem zaniedowolenia kolejnej grupy była rewolta nomadów. Wojna nuklearna na Bliskim Wschodzie doprowadziła do spadku podaży ropy naftowej na świecie o ponad połowę, powodując gwałtowny wzrost cen tego surowca oraz innych produktów w Stanach Zjednoczonych. Jednocześnie państwo mierzyło się z serią katastrof naturalnych. Szalały epidemie. Strach przed wejściem w dwudziesty pierwszy wiek podsycał paranoję społeczeństwa i doprowadził do powstania kultów milenijnych. Sytuacja z roku na rok była coraz gorsza, dlatego Banda Czworga postanowiła odwrócić uwagę społeczeństwa, wywołując kolejny konflikt, który przeszedł do historii jako druga wojna środkowoamerykańska. Uzasadnieniem ponownie była walka z narkotykami, choć wszyscy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że chodziło o zdobycie nowych terytoriów oraz zasobów naturalnych, w miejsce tych utraconych na rzecz wolnych stanów. Wojna rozpoczęła się w styczniu dwa tysiące trzeciego roku i trwała prawie osiem lat. Państwa Latynoameryki wspierali Europejczycy, których plan zakładał uczynienie inwazji U S A na tyle kosztowną, by nie opłacała się pod żadnym względem. Z początku wszystko szło dobrze dla Amerykanów, lecz wkrótce okazało się, że wpakowali się w drugi Wietnam. Gdy do opinii publicznej wyciekły nagrania tajnych rozmów z czasów pierwszej wojny w Ameryce Środkowej, istnienie Gangu Czterech przestało być tajemnicą. Ludzie byli wściekli. Uzbrojony tłum ruszył na Kapitol. Wkrótce dołączyło do niego wojsko oraz siły korporacji. Członkowie gabinetu cieni próbowali uciekać. Jeszcze w dwa tysiące trzecim będący ich marionetką prezydent został spalony żywcem na oczach podekscytowanego tłumu, po tym jak złapano go na bagnach Florydy. Resztę uczestników spisku w ciągu kolejnych lat spotkał taki sam jak nie gorszy los. Członkowie organizacji paramilitarnych na ich usługach, jako wykwalifikowana siła najemna, w większości przeszli pod protekcję korporacji. Tymczasowo władzę nad Stanami Zjednoczonymi przejęło wojsko, które zobowiązało się do przeprowadzenia demokratycznych reform i wolnych wyborów.
Niestety te wysiłki były blokowane przez korporację Mentoga Incorporated. Dowody wskazywały, że stała ona za udanym zamachem na jednego z kandydatów na prezydenta. Mentoga otrzymała ultimatum na całkowite wycofanie swej działalności z terytorium U S A, lecz odmówiła. W odpowiedzi armia przeprowadziła dwunastogodzinną skoordynowaną akcję usunięcia sił korporacji. Niszczono biura, magazyny, fabryki. Przez kolejny rok agenci rządowi polowali na pozostałych przy życiu kluczowych pracowników korporacji na całym świecie, eliminując jednego po drugim, demonstrując sektorowi prywatnemu, że nie zadziera się z Ameryką. W dwa tysiące ósmym roku armia ostatecznie oddała władzę w ręce administracji cywilnej. Odbyły się wybory. Nowym prezydentem został człowiek nazwiskiem Blair. Jednocześnie Stany Zjednoczone zaangażowały się w kosmiczny wyścig zbrojeń ze Związkiem Radzieckim. W dwa tysiące ósmym Amerykanie zaatakowali radziecką platformę bojową Mir trzynaście. Po stronie Sowietów opowiedzieli się Europejczycy. Konflikt trwał sześć godzin i zakończył się po tym, jak Europejska Agencja Kosmiczna zrzuciła z Księżyca meteor na Colorado Springs. Pierwsza wojna orbitalna, mimo że krótka, pochłonęła gigantyczne pieniądze. Nowy rząd podjął decyzję o zakończeniu udziału w drugiej wojnie środkowoamerykańskiej. Niestety na koniec doszło do jednego z najtragiczniejszych epizodów w historii kraju. Po wycofaniu żołnierzy na miejscu pozostało ponad pół miliona pracowników cywilnych i najemników. Zostali oni porzuceni i na własną rękę próbowali wrócić do domów, na skutek czego doszło do niesławnego Marszu Nomadów, który pochłonął więcej ofiar niż sama wojna. W dwa tysiące dziewiątym Stany Zjednoczone podpisały pakt o wzajemnej pomocy wojskowej z Chinami, które zostały rozdarte przez drugą wojnę domową. Sytuacja obu byłych supermocarstw była więc bardzo podobna, a ich sojusz miał stanowić przeciwwagę dla aliansu Zjednoczonej Europy i Związku Neosowieckiego. U S A utrzymywało także dobre stosunki z Japonią, Kanadą i Australią. Lata od kryzysu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do dwa tysiące ósmego, czyli zmiany rządu, znane są w amerykańskiej historiografii jako upadek, choć współcześnie niektórzy uważają, że trwał on aż do zakończenia czwartej wojny korporacyjnej. I właśnie, drodzy widzowie, nie da się opowiadać czegokolwiek o świecie cyberpunka, nie uwzględniając roli megakorporacji. Na początku dwudziestego pierwszego wieku japoński konglomerat Arasaka wykupił ogromną ilość amerykańskich bankrutujących przedsiębiorstw. Stworzył tysiące miejsc pracy i był jednym z inwestorów w powstającym Night City. Kontrakt na nową broń podczas drugiej wojny w Ameryce Środkowej przyczynił się do wzmocnienia pozycji Militechu. Doskonała jakość, w połączeniu ze stosunkowo niską ceną i ogromnym wachlarzem produktów, uczyniły korporację głównym dostawcą broni dla Stanów Zjednoczonych i wielu państw. Pragnieniem Donalda Landi, dyrektora Militechu, było uczynienie z korporacji największej siły militarnej na świecie. Jego osobiste ambicje i antagonizowanie Arasaki doprowadziły do rywalizacji między korporacjami. Wielu ludzi, w tym polityków, obawiało się wybuchu eksterytorialnej wojny między nimi.
Warto zaznaczyć, że rosła także potęga innych przedsiębiorstw, choć akurat te dwa wspomniane odegrały największą rolę w historii tego uniwersum oraz Ameryki. Korporacje zapewniały ludziom to, czego nie było w stanie państwo: środki i godne warunki do życia, dawały pracę, zakwaterowanie, ochronę oraz opiekę zdrowotną, tyle że jednocześnie zaciskały pętle na ich szyi, uzależniając od siebie. Wiązanie się z nimi przynosiło względne korzyści, lecz także odbierało coś, co niegdyś Amerykanie zwali wolnością. Szczególnie, że na porządku dziennym było używanie cyberwszczepów, których właścicielami był nie kto inny jak korporacje. Ich rosnąca władza doprowadziła tylko do pogłębienia nierówności społecznych, wzrostu przestępczości, korupcji, przejęcia mediów, które napędzały konsumpcjonizm, eksploatacji zasobów naturalnych i degradacji środowiska. Państwowy kapitał skupiony w prywatnych rękach dał im w zasadzie nieograniczone pole działania. Pozwolił na przejęcie każdego aspektu ludzkiego życia. Korporacje rywalizowały już nie tylko o pieniądze, ale rząd dusz i uciekały się do wszelkich możliwych środków, by wyeliminować konkurencję. Moralność przestała być ograniczeniem. Mniejsze działały ponad prawem, natomiast wielkie je ustanawiały. Rząd Stanów Zjednoczonych musiał się z nimi liczyć, choć nieraz próbował pokazać im, gdzie ich miejsce. Do czasu ustabilizowania sytuacji w kraju Ameryka utraciła status mocarstwa, spadając do drugiej ligi na arenie międzynarodowej. Na skutek głodu i fali przemocy zmarły miliony ludzi. Pod nowymi rządami zacieśniły się więzi między Białym Domem a Militechem, głównie przez owocną współpracę z wojskiem. Wielu korpów z firmy zbrojeniowej niegdyś należało do sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych i podzielało amerykańskie wartości. A to, że można je było połączyć z pieniędzmi, przyniosło profity obu stronom. W dwa tysiące osiemnastym roku, po tym jak u prezydenta Blaira zdiagnozowano śmiertelną chorobę, obowiązki tymczasowej głowy państwa przejęła wiceprezydent i była prezes korporacji, Elizabeth Kress. Polityk zmarł po sześciu miesiącach, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym Kress zwyciężyła w wyborach. W tym samym roku spełnił się kolejny czarny scenariusz. Wybuchła czwarta wojna korporacyjna, której głównymi stronami były Arasaka i Militech. Początkowo prowadziły one ze sobą brudną rywalizację, mordowały swoich pracowników, wynajmowały netrunnerów do ataków na bazy danych, lecz z czasem przerodziło się to w regularną wojnę na ulicach miast, na każdym kontynencie, co doprowadziło do ogromnych zniszczeń. Ta nieuregulowana prawnie wojna dała się we znaki wielu rządom. Prezydent Kress wprowadziła stan wojenny. Nieoficjalnie wspierała Militech, licząc, że wzmocni on swoją pozycję na rynku międzynarodowym, a co za tym pójdzie, Ameryki. Ostatecznie zmęczone państwa postanowiły interweniować, wysyłając do walki swoje armie i przejmując aktywa osłabionych stron konfliktu.
Rząd Stanów Zjednoczonych i Militech wynajęły grupy najemników pod wodzą Morgana Blackhanda i Johnny'ego Silverhanda, by wysadziły główną siedzibę Arasaki w Night City za pomocą ładunku nuklearnego. Eksplozja zrównała miasto z ziemią. Oficjalnie jednak był to zamach terrorystyczny przeprowadzony przez przeciwników korporacji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rząd Japonii znacjonalizował Arasakę i zmusił do wycofania jej sił z Ameryki oraz uznania porażki. Natomiast Kress reaktywowała Komisję Militechu do spraw współpracy z rządem i nakazała korporacji wstrzymanie działań wojennych. Podczas wojny zginął Rache Bartmoss, genialny netrunner. Jego śmierć uwolniła do światowej sieci wirusa, Datacrash. Był on wymierzony w korporacje, pozbawiając je dostępu do tego, co dawało im potęgę – informacji. Sieć stała się niebezpiecznym miejscem, w którym zaroiło się od oszalałych, wrogich ludziom S I. By je odciąć, Netwatch stworzył Blackwall, lecz do tego czasu światowa sieć umarła. Czwarta wojna korporacyjna stanowiła dla świata cyberpunka punkt kulminacyjny. Po dwóch burzliwych dekadach dwudziestego pierwszego wieku nastąpił powolny proces odbudowy i powrotu do normalnego życia. Okres ten nazywano czasem czerwieni, od koloru nieba pełnego pyłu, jaki dostał się do atmosfery i przesłonił niebo na skutek działań wojennych. Rządy Kress niewiele miały wspólnego z demokracją. Stany Zjednoczone były dyktaturą utrzymywaną dzięki poparciu wojska i korporacji, która faktycznie kontrolowała jedynie wschodnie wybrzeże. Za rzeką Mississippi zaczynał się Dziki Zachód, terytorium wolnych stanów, kontrolowanych przez watażków i przemierzanych przez nomadów. czwartego lipca dwa tysiące pięćdziesiątego trzeciego roku Kongres ratyfikował konstytucję, dając początek nowym Stanom Zjednoczonym Ameryki, a prezydent dobrowolnie ustąpiła ze stanowiska. Jeszcze w tym samym roku odbyły się nowe wybory. Zwyciężył w nich David Wyndham, polityk powiązany z biotechniką. Warto zaznaczyć, że w cyberpunkowej Ameryce głowa państwa mogła sprawować urząd przez nieograniczoną liczbę kadencji, pod warunkiem, że wygrywała wybory, które odbywały się co cztery lata, a tradycyjny podział sceny politycznej na demokratów i republikanów z czasem przestał obowiązywać na rzecz innych ugrupowań. Trzecim prezydentem nowych Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące sześćdziesiątym piątym roku została Rosalind Myers z Partii Federalistów, dyrektor generalna Militechu, która jednocześnie powierzyła kierowanie korporacją innej osobie. Od samego początku prezydentury opowiadała się za zjednoczeniem z wolnymi Stanami. Zyskała miano zdolnego polityka i przyczyniła się do ożywienia gospodarczego kraju, choć dla przeciwników była kolejną skorumpowaną faszystką z imperialistycznymi ambicjami. Gdy w dwa tysiące sześćdziesiątym dziewiątym roku przedstawiła Stanom swój plan zjednoczeniowy, spotkał się on z oporem secesjonistów. Doszło do wojny unifikacyjnej. Niektóre stany zachowały neutralność w zamian za ustępstwa ze strony N U S A. Natomiast te, które postanowiły walczyć, sekretnie wspierała Arasaka.
Wojna od samego początku szła po myśli nowych Stanów Zjednoczonych, których wojska znalazły się na zachodnim wybrzeżu oraz przedmieściach Night City. Przed wkroczeniem powstrzymało je pojawienie się sił Arasaki na czele z superlotniskowcem, zaproszonych przez burmistrza miasta. Walka z korporacją przyczyniłaby się do eskalacji konfliktu, a Myers nie zamierzała angażować się w coś, co w najlepszym wypadku zakończyłoby się pyrrusowym zwycięstwem. Dlatego już po roku walk okazało się, że wolnych Stanów nie uda się w pełni anektować. Strony konfliktu podpisały traktat, na mocy którego te, z kilkoma wyjątkami jak Republika Teksasu, na papierze stały się częścią nowych Stanów Zjednoczonych, lecz utrzymały ogromną autonomię, faktycznie zachowując niezależność. Night City stało się za to wolnym miastem państwem, a Arasace pozwolono na powrót do Ameryki. Przez kolejne lata Myers głosiła hasła zjednoczeniowe. Sporadycznie na granicach z Teksasem dochodziło do dwustronnych prowokacji. Po zamachach na amerykańskie bazy wojskowe w Nowym Meksyku i Oklahomie pani prezydent oskarżyła o nie Teksańczyków i nakazała ataki odwetowe w głębi ich terytorium. Nigdy nie zrezygnowała z planów powrotu do prawdziwej Unii i wzmocnienia władzy federalnej. Niestety przeszkodą dla jej planów pozostawała Arasaka. Wzmocnienie nowych Stanów Zjednoczonych stanowiło problem w jej planach globalnej dominacji, dlatego kolejna konfrontacja wydawała się tylko kwestią czasu. Na terenach, które w przyszłości mogłyby objąć działania, F I A, czyli Federalna Agencja Wywiadowcza, rozmieściła siatkę uśpionych agentów. Podczas wojny zjednoczeniowej oddział N U S A i Militechu kierowany przez pułkownika Kurta Hansena przedostał się do południowej części Night City. Dowódca zignorował rozkazy o wycofaniu się po zakończeniu konfliktu i przejął władzę nad częścią Pacyfiki, tworząc Dogtown. Okolica, która miała stać się rajem dla najbogatszych, centrum handlu i rozrywki, opustoszała. Opuścili ją inwestorzy, a władzę przejęły gangi. Hansen i jego ludzie utworzyli milicję znaną jako Bagrest, a Dogtown zostało oddzielone od reszty Night City. Prowadzono stamtąd nielegalne i bardzo dochodowe interesy związane w dużej mierze z handlem bronią oraz przemytem. A skorumpowane miasto i N C P D przymykały na nie oczy. W dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku w Dogtown rozbił się prezydencki Space Force One z prezydent Myers na pokładzie. Miejsce miały wydarzenia z Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oraz rozszerzenia Widmo Wolności. Ich uczestnikiem był nasz protagonista lub też protagonistka, znani jako V. Jeśli chodzi o stan współczesnych nowych Stanów Zjednoczonych, to wydawać by się mogło, że najgorsze mają już za sobą, o czym mówią chociażby statystyki. Choć większość społeczeństwa żyła na granicy ubóstwa, sytuacja gospodarcza z roku na rok wyglądała coraz lepiej. Niektóre miejsca, takie jak Detroit, przeżywały swój renesans, przyciągając nowych mieszkańców obietnicą szybkiego wzbogacenia się, mimo tego, że na ulicach wciąż rządziły gangi. Co ciekawe, wskaźnik przestępczości w Night City jest dwukrotnie wyższy niż gdziekolwiek w N U S A, gdzie ogromnym problemem wciąż pozostają nierówności społeczne oraz władza megakorporacji.
Policja państwowa w wielu przypadkach nie ma wpływu na to, co dzieje się w miastach, a wszelkie sprawy między sobą rozstrzygają firmy i ich siły porządkowe. Sytuacja ta doprowadziła do poczucia niepewności i strachu wśród zwykłych obywateli. Społeczeństwo jest głęboko podzielone i zastraszone. W opozycji do systemu funkcjonują punkowie, którzy poprzez walkę z rządem i korporacjami dążą do wolności oraz zmian. Często są to indywidualiści lub grupy, które sprzeciwiają się autokratyzmowi, nierównościom społecznym i systemowi kapitalistycznemu, który wykorzystuje ludzi jako zasoby. Ich sprzeciw ma na celu obalenie obecnego porządku i ustanowienie nowego, bardziej sprawiedliwego społeczeństwa, choć cele te mogą być realizowane różnymi drogami. Tacy ludzie są gotowi walczyć o wolność i godność, często korzystając z brutalnych metod, by zmienić świat na lepsze, lub przynajmniej by zdobyć kontrolę nad własnym życiem. Jednak póki co w tej niewypowiedzianej wojnie górą jest rząd i korporacje. Życie w N U S A toczy się dalej. Przemiany społeczne i technologiczne doprowadziły do powstania nowej cyberkultury oraz nurtów filozoficznych, choć większość społeczeństwa nie przywiązuje aktualnie uwagi do spraw duchowych. Poziom edukacji w szkołach publicznych jest na dosyć niskim poziomie, a uczelnie wyższe bardzo drogie. Wskaźnik alfabetyzacji z każdą dekadą spada. Wyjątek stanowią prywatne szkoły korporacyjne, które zajmują się głównie indoktrynowaniem przyszłych kadr. Do symboliki N U S A oraz propagandy zjednoczeniowej na ulicach Night City odwołuje się Sixth Street, gang złożony z amerykańskich weteranów wojennych, byłych policjantów oraz ochroniarzy korpów. Grupa powstała po czwartej wojnie korporacyjnej, a jej główną siedzibę stanowiło Arroyo w dzielnicy Santo Domingo. Członkowie Sixth Street obrali sobie za cel przywrócenie porządku za wszelką cenę, nawet jeśli miałoby to oznaczać brutalne metody działania i prowadzenie działalności przestępczej, handel bronią, rozboje i wymuszenia. Wszystko w imię starej dobrej Ameryki. Ich przywódcą w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku był Will Gunner. Sixth Streeci byli nieoficjalnie wspierani przez Militech i pomagali F I A, choć na forum publicznym N U S A próbowało unikać powiązań z członkami gangu. Przyszłość nowych Stanów Zjednoczonych w świecie cyberpunka, tak jak wszystko, pozostaje niepewna. Tam nic nie jest stałe. Na obecną chwilę ich historia dobiegła końca. Jeśli kiedyś zostanie rozbudowana, to na pewno doczekacie się aktualizacji tego materiału. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do następnego spotkania. Trzymajcie się, cześć.